No, dziś będziemy próbować wkręcić taką butelkę. Butelka 5-litrowa z takim gwintem. Jest to gwint trzyzwojny. Raz, dwa i trzy. Tu trzecia jest. Jedna, druga i trzecia. Trzymam dwa początki, a tu trzeci widzicie u góry. Trzyzwojny i jeszcze taki jest trójkątny i z jednej strony ten gwint jest prosty. No i dorobiłem sobie nóż. A kiedyś Wam pokażę, może jak będzie więcej czasu. Dzisiaj trochę już jest późno, bo to już jest 7. Teraz trzeba iść jakąś bajkę obejrzeć. No i teraz taka rzecz najważniejsza. Gwint trzyzwojny, duży skok. Także nie sprawdzam go sobie tu gdzieś blisko, tylko jak dalej od uchwytu, czy dobrze wszystko poustawiałem. Bo może nie ustawiłem 9, a ustawiłem 27. No także to zawsze sprawdzam dwa razy. Ale powinno być dobrze. 5, 5A. Dobra. I teraz na obrotach wolniejszych. No tutaj będzie można przybrać więcej, także zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, czy nam się to ta butelka wkręci. Do czego to będzie? Do wtryskarki będzie taki syp, żeby było widać, ile jest towaru. Dobra, teraz muszę pozesprzęgać. O, niby jest punktura, ale to... O, teraz dobrze, teraz zasprzęgliło. Dobra. I teraz włączam już obroty, już nic nie będę mówił. A jak chcecie, to oglądajcie. Dobra, zobaczymy.
Dobra, wezmę sobie. Dobra, zobaczymy, czy się to zacznie wkręcać. Zobaczymy, czy się wkręci. Jak? Kto obstawia, że się wkręci, kto obstawia, że się nie wkręci. Trzeba te nożyki trochę podsuwać. Teraz przeszkadzają. Normalnie nie przeszkadzają. Te dwa przynajmniej tutaj. Dobra. No, zobaczymy, czy to się nam wkręci. Czy jeszcze trzeba troszeczkę przenieść. No, zaczyna się wkręcać, także przybierzemy jeszcze raz. Teraz muszę tutaj cofnąć. Dobra.
No jak, wkręci się czy się nie wkręci? Wkręci się czy się nie wkręci? Już pod tym się zaczynało wkręcać, trochę krzywo. No bo tutaj przeszkadza mi ta. Zacisnęło. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Jak będzie lepiej, troszeczkę luźniej. A jakby miało być za ciasno. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. No i co wy na to? Super! Super, supero wyszło, powiem tak. Super, super. Tutaj normalnie w tej butelce jest taki plastik, ale to już wystarczy teraz. Zobaczcie, wykręcam. Ciasne, ciasne, ciasne. To jest tak zwany... O kurczę. To jest gwint zaciskowy, który się zaciska. O. No może tam jeszcze teraz ten grat usunę, ale to już zaraz spróbuję tak, ręcznie usunę, bez wyłączania, bo później ciężko będzie trafić skok. Zobaczymy, bo tu ten grat, wiór, brud, jak to się mówi.
Dobra, zostawiamy. Zostawiamy. No i zobaczcie teraz tak, tutaj jest, o, tutaj jest wyjście tej nakrętki. Tutaj to wszystko sobie ja pograduję. Tu zrobiłem specjalnie takie luźniejsze wyjście, bo tutaj mi to wszystko będzie niepotrzebne. Mnie tylko interesuje, żeby to się po prostu skręciło. No. Dobra. Tutaj jest jeszcze ostre. Tu muszę faskę zrobić, żeby tu się nie pokaleczyć, jak będę coś robił. Tu jest zrobiona. Także tutaj teraz zrobimy sobie fazeczkę. Tylko teraz tak, jak będziemy robić tą faskę, to nie włączamy dużych obrotów. Rozprzęgamy tokarkę, żeby nam się coś nie zagrało na gitarze. Dobra, rozłączamy, wyjmujemy klucz, odjeżdżamy i włączamy te wolniejsze obroty. I sobie kalibrujemy. Dobra, teraz tak. Tu, żeby ładnie faskę zrobić, to bierzemy tak, robimy coś takiego. Mamy... To będzie dobrze? Będzie bardzo dobrze. Bierzemy tak. Uchwyt wiertarski. Podjeżdżamy tutaj sobie blisko, o, trochę za blisko, wycofujemy trochę, dosuwamy do uchwytu i łapiemy sobie, o, szczuciem, skręcamy. Ok, teraz bierzemy, odjeżdżamy, włączamy maszynę i nie powinno być bicia. O. Zobaczymy. No, takie to dopuszczalne, takie pilne.
No dobra, teraz już, o, już teraz się nie skaleczymy. Widzicie? O. I teraz będzie teraz tak, jeszcze kolejną rzecz wam pokażę, tak. Ta część będzie wchodzić na tam lej wsypowy. I to muszę tutaj teraz tylko to połączyć z tym i to będzie... Odjedziemy, czekajcie, bo tak to słabo trochę widać. Nie w tą stronę. To, o, dobra. Przepraszam za drgania, ale to tak się... To będzie tak, to będzie na gilzie wtryskowej, to jest nakrętka z tym wsypem. No i to z boku wygląda tak. To jest w poziomie w tej chwili, a to będzie pionowo stało i tu będzie wchodził, o, tłok. Tu będzie tłok wchodził, tu będzie wykasowany ten luz. I tylko to muszę jeszcze połączyć, ale to już jest łatwiej, bo teraz tylko to tu taką kawałek materiału, o, już mam przygotowane. To będzie wchodziło w to na wcisk, a to będzie w to na wcisk. To będzie pomiędzy tymi dwoma materiałami. No ale myślę, że to już jest prostsze niż zrobić trzyzwojny gwint do nakrętki. A jak oglądaliście do końca, to pokażę wam, jak wygląda nóż. Pokażę wam, tym cierpliwym pokażę nóż. Zaraz, gdzie ten kozik mam? Tu mam. No brzydko on wygląda, ale robotę zrobił. Nie wiem, czy będzie widać dobrze. Zobaczcie, on jest taki tak. Tu jest zrobiony na prosto, a tu ma tylko skos. Jakby trójkąt. Nie wiem, jaki tu kąt, 20 czy 25 stopni. Tak trochę robiłem na pałę. Ale najważniejsze, że się wkręca. Najważniejsze dla mnie jest wkręcanie. Tu jest kąt prosty, a tu jest 25 stopni. No jak tego to mogę to kątomierzem, zaraz może zmierzymy, zobaczymy. Mam tu kątomierz, ale nie wiem, czy tutaj tym zmierzę. Ustawmy tutaj 25 i zobaczymy, czy to jest 25. No, ja mogę bez kątomierza robić, widzicie? Zgadza się. 25 stopni ten kąt ma. Tu prosty, a tu 25. No także wyszło.
Ja jestem zadowolony, bo już będzie wtryskarka leżała i będzie pionowo. Także dziękuję tym, co oglądali do końca.